Witam na kanale pattilifestyle. Zabiorę Cię do sklepu polskiej marki Bialcon. Jeśli lubisz klasykę i dobrą jakość, na pewno znajdziesz tam coś dla siebie. W Kazarze pokażę Ci ponadczasowe oficerki i piękne torby. Zapraszam do oglądania.
Jestem w marce Bialcon. Polska marka z Białej Podlaskiej. Myślę, że większość z Was kojarzy tą markę. Jeśli nie, to zapraszam na moje odcinki wcześniejsze, gdzie z butiku pokazywałam kolekcję właśnie tej firmy. Znajdziecie tutaj dobrą jakość, bardzo ciekawe wzornictwo, trochę klasyki dla tych dziewczyn, które lubią takie zachowawcze rzeczy, ale też szaleństwo w linii Rabarbar, gdzie są bardzo kolorowe rzeczy, wręcz artystyczne tkaniny, które projektuje sama właścicielka. Bardzo dobra jakość, rzeczy są szyte w Polsce. Oferta jest ogromna, od zwykłych, basicowych propozycji po te codzienne, do pracy i nawet wizytowe. Tutaj akurat jesteśmy w dziale Rabarbar, czyli właśnie tej takiej bardziej artystycznej części firmy, marki. I spójrzcie, to są właśnie tego typu rzeczy. Piękne tkaniny, których nigdzie nie znajdziecie w żadnych innych sklepach, w żadnych innych firmach, bo one są, tak jak wspomniałam wcześniej, projektowane specjalnie właśnie na tkaniny, z których szyte są potem ubrania. W marce Bialcon ubierzecie się kompleksowo, czyli wyjdziecie z gotowym zestawem. Bluzka, spódnica, płaszcz, żakiet, torebka. Jedynie chyba tylko brakuje butów, ale to myślę, że we własnym zakresie każdy, że tak powiem, ogarnie. Ale spójrzcie, trzymam cały czas tą piękną spódnicę bawełnianą i do tego możecie sobie dobrać bluzeczkę, na przykład w jakimś szalonym kolorze. Tu wszystko jest tak dopasowane, od razu wiszą na wieszakach rzeczy jedne koło drugich i możecie nawet nie do końca wiedząc, co z czym połączyć, podpowiada Wam od razu wieszak, jaką rzecz dobrać, tak żeby stworzyć fajny komplet. Wszystko jest tak troszkę na nutę taką folkowo-ludową. Ciekawy model sukienki całorocznej, którą założycie latem, a przez to, że jest to taka przewiewna, 100% wiskoza, możecie spokojnie nosić ją przez cały rok. Latem do klapek, do jakiejś katanki jeansowej, a zimą założycie czy jesienią z botkami, z kowbojkami, krótkim jakimś futerkiem, czy nawet na wyjście z ładnymi, eleganckimi szpilkami i na przykład ciemnym żakietem. Jeżeli potrzebujecie na przykład klasyki do pracy, w Bialconie też znajdziecie taką tą zwykłą, prostą klasykę, ale również taką z modowym zacięciem. Świetna plisowana spódnica, do tego Jako propozycja wiązana bluzka i macie świetny strój do pracy, kozaki, botki czy szpileczki i macie elegancki strój, jeśli lubicie ciemniejsze kolory, tego typu bluzka, ale możemy ją zestawić, zaraz znajdziemy jakąś inną spódnicę, która nam będzie pasowała. Zobaczcie, klasyczna, ołówkowa, taka bardziej modowa, nowoczesna stylizacja. Dużo bluzek właśnie z takimi kolorowymi printami i tutaj od razu mała podpowiedź, jeżeli kupicie na przykład taką kolorową bluzkę i potem macie problem, co do niej założyć, to zawsze patrzcie na kolory, które są w tej bluzce i na tej podstawie będziecie mogły dobierać doły, czyli na przykład spódnica w beżu, spódnica będzie pasowała w takim morskim kolorze, będą pasowały spodnie w granacie, w kremie i zawsze szukajcie jakiegoś elementu i ten dół właśnie w tym kolorze wybierajcie. Wtedy będzie fajna, taka spójna całość, będzie Wam wszystko do siebie pasowało. Tak samo z żakietami, więc jeżeli na przykład garnitur macie granatowy, taka bluzka świetnie Wam ożywi właśnie granatowy garnitur. Beżowy tak samo. I to można powtarzać w przeróżnych kolorach, kombinacjach. W Bialconie znajdziecie też dużo propozycji wizytowych. Także jakaś okazja Wam się nadarzy, typu wesele, komunia, jakaś uroczystość albo nawet duży bal. Też marka ma przeróżne propozycje na właśnie tego typu okazje. Zobaczcie, jaka z tafty przepiękna sukienka w prostej formie, ale rozbudowany mocno rękaw i przede wszystkim kolor. To akurat wziął mi się taki duży rozmiar i może ona wygląda potężnie, ale przepiękna sukienka. Tutaj coś takiego widziałam spokojniejszego w granacie. Też ciekawy fason z takiej siateczki. Wysoko taka pod biustem zebrana tutaj na pasku, więc ten fason bardzo fajnie kryje wszelkiego rodzaju brzuszki i bioderka. Kopertowo zakładany, więc nadaje się dla dziewczyn o większym biuście i fantastyczna rzecz, czyli lekko przeźroczysty rękaw, macie przykrytą rękę delikatnie, a jednocześnie jest ona lekka przez to, że ten tiul nadaje właśnie takiej zwiewności i rękaw nie jest i cała sukienka przez to ciężka.
Ciekawa sukienka, prosta, same guziki tylko tutaj grają jak gdyby pierwsze skrzypce. Zawsze takie pionowe pasy, czy to przy na przykład w cięciach, czy w guzikach, czy w jakichś dekoracjach, powodują to, że sylwetka się wydłuża i wyszczupla. Także dopasowana do kozaków, do eleganckich szpilek, na wyjście, taka bardzo uniwersalna sukienka na przeróżne okazje. Mogłabym Wam pokazywać chyba cały dzień, bo jest tak ogromny wybór, jeśli chodzi o kolekcję. Szmizjerka. A, pokażę Wam, myślę, że pamiętacie tą sukienkę, był odcinek, jak nosić szmizjerkę na kilka sposobów i właśnie ta piękna z Bialconu występowała w roli głównej, ale tutaj
Ta panterka też bardzo ciekawa, całoroczna, do kozaków, do płaskich butów, do sneakersów, na przeróżne okazje. Ale jeszcze Wam pokażę. O, tutaj coś widzę. O, kolejna sukienka imprezowa w modnym burgundowym kolorze. Róża dopinana. Jak ktoś nie chce, może sobie ją odczepić, ale to jest taki w tej chwili modowy akcent. Taką sukienkę założycie i też na imprezę, i na przykład na zbliżające się święta. Ale jak ktoś na przykład lubi wykorzystywać sukienki wizytowe na co dzień, do tego czarna skóra, nawet takie cięższe buty typu birkeny i można zaszaleć w takiej sukience gdzieś na popołudniowe wyjście. Żeby nie było, że tylko pokazuję zawsze długie, krótkie sukienki też są. To świetna propozycja na zbliżające się Andrzejki. Złota sukienka, taka w stylu lat 80., przypomina mi to dynastię. Na szerokim pasie, który dopasuje się tutaj w biodrach i ciekawa góra marszczona z mocno rozbudowanymi rękawami. Świetna propozycja na wyjście, ale taką sukienkę na przykład można też założyć do rurek, do spodni. Na przykład te dziewczyny, dla których ta długość jest za krótka, mogą założyć cygaretki, wysokie szpilki i potraktować po prostu jako tunikę tego typu sukienkę. Jeszcze pokażę Wam takie tutaj, rzuciły mi się w oczy w stylu lat 60. Prosta forma, kształt literki A, ale bardzo ciekawy materiał. I tutaj po prostu tkanina jak gdyby robi całą robotę. I coś podobnego w takim wydaniu. Dla tych dziewczyn, które noszą krótkie sukienki, może to być jako sukienka, a dla tych, które tak krótko się nie noszą, chociaż one, wiecie co, mają przykryte kolano, więc myślę, że dla większości przeciętnego wzrostu są jak sukienka. Do tego świetne zamszowe kozaki w kolorze takim kamelowym, płaszcz w podobnej kolorystyce i fantastyczna stylizacja. A nawet tutaj taki płaszcz mam na oku i zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Zamszowe kozaki, tak jak mówiłam, i do tego torebka na przykład w fiolecie.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Garnitur, który mam na sobie, to jest świetna alternatywa dla takiego klasycznego, zwykłego, prostego garnituru. Marynarka o nietypowym kroju z falbanką, a w zasadzie z baskinką, która bardzo fajnie podkreśla nam talię. Chowa tutaj to, co na przykład mamy do schowania i zwężane do dołu spodnie. Oczywiście bierzcie poprawkę na buty. Taki garnitur możecie wykorzystać na różne okazje. Jeżeli założycie do nich na przykład wysokie buty, szpilki, botki na obcasie, wtedy będzie Wam pełnił rolę takiego garnituru eleganckiego. Dodacie do tego ciekawą biżuterię, top na przykład koronkowy, lekko błyszczący i już w takim garniturze, w takim stroju możecie wyjść na jakąś większą imprezę, na koncert, do teatru, czy nawet na jakieś biznesowe wyjście. Ale jeżeli na przykład założycie delikatne mokasyny, czy botki o jakiejś takiej prostszej formie, na płaskim obcasie i na przykład do tego golf, czy klasyczną koszulę lub zwykły top, będzie na pewno dobrym zestawem do pracy, czy na jakieś wyjście mniej oficjalne. Sam żakiet będzie świetnie wyglądał do wąskiej spódnicy ołówkowej, takiej w kolano, ale zarzucicie go również na sukienkę, bo ta forma baskinki zawsze nadaje takiej troszkę elegancji, jest czymś innym, ciekawym, tak jak wspomniałam wcześniej, od tych zwykłych, klasycznych i prostych marynarek. A to zupełnie inna odsłona marki Bialcon, taki styl trochę boho. Piękna spódnica z linii Rabarbar. Taką spódnicę również możecie wykorzystać przez cały rok, bo w tej chwili z kowbojkami, z jakimiś botkami, taki właśnie w stylu takim kowbojskim. Do tego możecie założyć duży sweter w którymś z tych kolorów, albo takie ciekawe futerko, które mam w tej chwili na sobie. Kontrastowa bluzka, też pasująca kolorem do wzoru w spódnicy. I jeszcze wiecie co, brakuje mi tutaj kapelusza. I to już byłby taki zupełnie boho styl. Także w Bialconie, jeśli chodzi o różnorodność wzorów, stylów, każda z Was jest w stanie znaleźć tutaj coś dla siebie. Tak jak Wam pokazywałam, od takiej klasyki po odrobinę szaleństwa, szczególnie właśnie linia rabarbar, po bardziej zachowawcze rzeczy, ale wybór niesamowity. I przede wszystkim rozmiarówka normalna, damska, od 36 chyba nawet do 48, jak się nie mylę, tak? Dobrze mówię? Do 48 rozmiarówka? Nawet i 50. Także każda z dziewczyn znajdzie coś dla siebie odpowiedniego. A ja idę Wam pokazać następną rzecz, jaką przygotowałam do mierzenia.
Przy okazji chcę Wam powiedzieć, że jeżeli szukacie tej spódnicy, którą miałam na ostatnich nagraniach i bardzo Wam się spodobała, to w sklepach stacjonarnych ta spódnica jeszcze występuje w przeróżnych rozmiarach, także musicie się wybrać do Bialconu stacjonarnego. Na co chcę Wam zwrócić uwagę? Jesień, zima w Bialconie nie jest ponura, szara, bura, tylko jest kolorowa. I na przykładzie tej sukienki, którą mam na sobie, pokazywałam Wam ją na początku filmu, wiskozowa, z kieszeniami, sukienka również całoroczna. Wszystkie te rzeczy mają taką cechę, że w zależności od tego, z czym będziecie je łączyć, możecie je nie dość, że wykorzystywać cały rok, to jeszcze zakładać na różne imprezy, okazje, wyjścia do codziennego chodzenia. Ja tą sukienkę w tej chwili pokazuję Wam z żakietem i wyobraźcie sobie, że mam bardzo ładne, skórzane, wysokie kozaki, ale na przykład zakładam do nich kowbojki i skórzaną kurtkę i mogę spokojnie chodzić w takim zestawie na co dzień. Taką wisienką na torcie w Bialconie jest kolekcja Red Carpet, czyli czerwony dywan. Sukienki na specjalne okazje i jedną z tych sukienek właśnie mam na sobie w przepięknym fioletowym kolorze, z takiej bardzo miękkiej i wygodnej tafty, w prostej formie, z dużymi bufkami, z mocno podkreśloną talią. Zwróćcie uwagę, talia jest troszeczkę wyżej podniesiona, także chowają nam się tutaj wszelkiego rodzaju mankamenty. Nie wiadomo, ile mamy w biodrach, ile mamy w pasie. I to już jest suknia na takie duże wyjście. Wybór tych sukienek jest dosyć duży. Musicie sobie zobaczyć najlepiej na stronę internetową marki. Jest tam kilka bardzo takich ciekawych i oryginalnych propozycji. Taka sukienka sprawdzi Wam się na imprezie weselnej, na jakimś balu, teraz niedługo studniówki, także nawet i młoda dziewczyna może spokojnie założyć taką sukienkę, czy dołożyć do niej duże kolczyki, czy zawiesić jakiś wisior, czy biżuterię taką bliżej szyi, ale na przykład też można pokusić się o jakieś ciekawe kolczyki bardzo oryginalne, które będą takim jednym dominującym elementem właśnie w całej stylizacji.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Myślę, że marki Kazar nie muszę Wam przedstawiać. Piękne buty, piękne torby, wszystko dopracowane w najmniejszych szczegółach. I przybliżę Wam kolekcję na jesień, zimę. I już dla dziewczyn, które cenią elegancję plus oryginalność, botki z biżuteryjnym obcasem.
Tutaj najlepiej mieć spodnie takie troszeczkę krótsze, które pokażą nam taki ozdobny obcas. Spójrzcie, one są w różnych wydaniach i w połączeniu z zamszem i z krótką cholewką. Tutaj były w lakierze. Dla dziewczyn, które noszą szpilki, piękny ze złotym obcasem do bardzo eleganckiego jakiegoś garnituru czy szerokich spodni. Takie buty mogą być jedynym akcentem, który podbije Wam całą stylizację i doda elegancji. Lub bardziej wygodny, klasyczny botek, ale też właśnie ze złotym obcasem. Jeżeli wolicie klasykę, to też znajdziecie coś na pewno dla siebie. Mnie rzuciły się w oczy klasyczne botki, ale z takimi ozdobnymi złotymi elementami. Takie botki będą świetnie wyglądały do jeansów, do jakichś troszeczkę krótszych spodni, tak żeby pokazać ten element ozdobny, ale takie zupełnie proste, klasyczne, czy w lakierze, czy w zamszu, też na pewno tutaj znajdziecie. Wszystko zależy od tego, co lubicie, co nosicie i co Wam jest potrzebne. Krótkie kowbojki zamszowe z taką szerszą cholewką do jeansów, do zamaszystych spódnic, sukienek. Tutaj mamy zupełnie inny rodzaj butów, takie cięższe, w stylu takim motocyklowym, sznurowane, z ozdobnymi różnymi elementami, łańcuchami, klamrami. Takie buty dobrze wyglądają do dresów, do jakichś ciężkich dzianin, ale też można i do długich, zamaszystych sukienek, spódnic. Troszkę taki rockowy, cięższy, motocyklowy styl. Kazar to nie tylko buty, ale także dodatki. Piękne okulary. Bardzo lubię ten styl taki troszeczkę wydłużonych końcówek, taki koci. Popatrzymy jeszcze na inne. Także możecie sobie uzupełnić swoje zapasy okularowe właśnie tutaj. O, ciekawe panterkowe. Okulary ogólnie mówiąc są taką biżuterią, także jak wybieracie nawet te słoneczne, dbajcie o to, żeby były oryginalne, ciekawe, żeby miały czy kształt, czy kolor oryginalny. Wtedy jesteście w stanie właśnie takim dodatkiem sobie zrobić całą stylizację. Tu propozycja przepięknych oficerek, bardzo klasycznych, elegancka, lekko nabłyszczana skóra i tylko taki malutki element ozdobny logo marki.
Ciekawy fason, w sumie prosty, ale zobaczcie, jak ten but jest wykonany, jak to wszystko elegancko i tak luksusowo wygląda. Do dzianin, do szerokich spódnic, do sukienek, czy nawet z takimi bardziej dopasowanymi spodniami i włożonymi w środek. A tutaj model taki w połączeniu z zamszem też bardzo ciekawie wygląda, ale zobaczcie, on jest przez to już taki bardziej sportowy, że ma połączenie dwóch tych skór, a w samej skórze wygląda przepięknie. I to też jest tego typu kozak, to jest inwestycja na lata. Z mody nie wyjdzie.
Oh,
A może szalone baleriny nabijane złotymi lub czarnymi ćwiekami. W zasadzie do chodzenia i latem, i wiosną, i jesienią, do spodni, do spódnic, sukienek, bardzo lekkie, skórzane, środek również skórka. Ciekawy. Są też i klasyczne, z kokardami. Też wszystko bardzo lekkie buty.
I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Tu bardzo ładne, klasyczne buciki, takie w stylu Mary Jane, ale są do szpica. Jeżeli komuś nie odpowiadają takie półokrągłe tutaj przody. I buty, które na początku zwróciły moją uwagę. Spójrzcie, jaki piękny lakier. Ten łańcuch dodaje takiego pazura do sukienek, do spodni szerokich, czy do jakiegoś eleganckiego kostiumu. Bardzo ładne buty. Kazar to również torebki. Ogromny wybór przeróżnych fasonów. Pierwsza lepsza z brzegu, zobaczcie, ciekawy kolor, takie cappuccino w zasadzie, karmel. Prosty fason, dobra wielkość, bo taka nieduża, nie mała, ze złotymi okuciami. Ale też coś ciekawego w czerni tutaj widzę. Spójrzcie, jakie ciekawe ucho, takie na złotej obręczy. Groszkowa skóra. Dodatkowo jest długie ucho, które można założyć na ramię albo do ręki. Spójrzcie, jak to wszystko jest pięknie wykończone, uszyte. Wszystkie detale, to ma znaczenie, bo później po prostu taka rzecz wygląda elegancko i będzie służyć przez kilka sezonów.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body And mine. Baby, you give me ice and fire.
Na zamek, dużo przegródek, a wiem, że dziewczyny to lubią. Ciekawe tutaj przeszycia. Bardzo ciekawy fason do sukienki, do garnituru, do płaszcza, ale też i na sportowo. Tutaj fason torebek inspirowany kultowymi szanelkami, ale już jest zupełnie inne szycie. Też ciekawa skóra, łańcuchy. Jeśli lubicie taki styl, dobra wielkość torebki, bo pomieści wszystko, a jest niewielka. I możecie do ręki w ten sposób ją nosić lub przeciągnąć to ucho i macie długi pasek do przełożenia. Takie maleństwa, które same w sobie są ozdobą. Spójrzcie, jaka piękna, lakierowana, wieczorowa. Niewiele pomieści, ale to chyba co niezbędne na pewno się zmieści. Spójrzcie też na tą. To już takie torebeczki wyjściowe do sukienek na wieczór, na jakąś okazję. Piękny lakier. To też torebka taka, która może nam służyć latami. Jeśli lubimy jeszcze złote dodatki, takie elementy ozdobne, to jak najbardziej taka torebka może się znaleźć w naszej szafie. Rozwiązaniem dla tych dziewczyn, które często mówią, że na przykład mają płaszcze albo kurtki zbyt krótkie, bo są wysokie i nie mogą znaleźć nic w swojej długości, proponuję kupować to, co się podoba, ale zainwestować w długie rękawiczki. Tutaj są akurat takie ozdobne ze złotymi napami, ale na przykład gładkie. I takie rękawiczki spokojnie uratują Wam ten kawałek rękawa. Ja osobiście lubię wszelkiego rodzaju rękawy 3/4, nawet w zimowo-jesiennych okryciach, właśnie dlatego, że mogę założyć wtedy długie rękawiczki. Te są z bardzo miękkiej skóry, jeszcze dodatkowo tutaj marszczone, także świetnie wyglądają. I to byłoby dobre rozwiązanie, myślę, właśnie dla tych dziewczyn, które borykają się z za krótkimi rękawami. Pokażę Wam fason takich rękawiczek, które ja noszę już w tej chwili z cieniutkiej skóry czy zamszu, z takim tutaj wycięciem i zapięciem nadgarstku. One nie są grube, nie są zimowe i w chłodne poranki idealne.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Niedługo karnawał, Andrzejki, więc w Kazarze też świetna kolekcja wieczorowych dodatków w postaci butów, torebek, przeróżne wzory, fasony.
Oh,
Każdy znajdzie coś dla siebie.
oh, but I don't wanna miss you, So I stand up and speak my mind. Oh.